Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w czytaniu na luty 2021 roku. To czytanie przeznaczone jest dla strzelców, ale oczywiście, aby tradycji stało się zadość, zapraszam również nie tylko zodiakalne, ale ascendentalne, księżycowe, wenusowe i marsowe strzelce również na to czytanko. Moi drodzy, zanim przejdę do kart, chciałabym Wam jeszcze serdecznie podziękować za Wasze wsparcie mojego kanału, za Wasze subskrypcje, za Wasze lajki i komentarze. Dzięki temu kanał się rozwija, a dla mnie jest to taki sygnał, że to, co robię, w jakimś tam stopniu Wam się podoba, a w jakimś stopniu z tego korzystacie, no i ma to po prostu sens. Więc za to Wam serdecznie dziękuję. No a teraz, moi kochani, tasujemy karty. No i zobaczymy, co luty może przynieść dla strzelca. Ok, moi kochani. No i co my tu mamy? No więc powiem tak. Główną kartą na miesiąc luty pokazała się Wam karta, która mówi, że możecie stanąć w takich sytuacjach, kiedy będziecie musieli bronić swojej pozycji, kiedy będziecie się czuli atakowani. Być może ktoś Wam będzie czegoś zazdrościł. Może się to zrealizować, powiedzmy, na poziomie na przykład zawodowym w pracy. I powiedziałabym tak, że może być taka sytuacja, że będziecie w jakiś sposób oceniani. Być może ktoś Wam będzie patrzył no troszkę na ręce, na Wasze zasługi, na Wasze ewentualne potknięcia, będzie Was jakby sprawdzał i pilnował. Ta karta mówi, że jeżeli pracujecie dobrze i staracie się, to dostaniecie jakby nagrodę za to, tak? Więc możecie tu liczyć na jakąś, nie wiem, podwyżkę, awans, czy chociażby powiedzmy takie miłe słowo, które które połechce, no krótko mówiąc, wasze ego, tak? Ale może też tak być, że oprócz tych takich właśnie miłych sytuacji, kiedy zostaniecie docenieni, kiedy ktoś was no, rozliczy, ale właśnie no, wyjdzie to na pozytywnie, bo tutaj są miłe sytuacje, no może kogoś to w oko zakole, tak? Może ktoś, rodzaj waszej konkurencji w pracy, może ktoś na to spojrzy takim troszkę właśnie okiem gorszym i z tego powodu no, może po prostu poczuć ukłucie zazdrości. Więc dla Was to jest taka rada, abyście stali silno na tej pozycji. Wy z tego miejsca się strącić nie dacie, wy sobie to miejsce wywalczyliście i w pełni na niego zasługujecie, bo rzeczywiście się staraliście, tak? No ale pamiętajcie, żeby właśnie stać i mocno tego miejsca pilnować, bo może się zdarzyć ktoś, kto chciałby Wam tam troszeczkę zaszkodzić, więc przed tym przestrzegam, szczególnie w pracy. Teraz tak, no ostrzeżenie. Może to być miesiąc, kiedy czegoś Wam zabraknie. Jeżeli to są sprawy materialne, no to no już sami sobie odpowiedzcie, jak ta sytuacja u Was materialna wygląda, bo powiedziałabym, że w pracy zostaniecie docenieni. Raczej nie widzę tutaj jakichś takich gorszych momentów, no ale może się tu zdarzyć jakiś strzelec, który, nie wiem, straci pracę, straci dochód, albo ten dochód będzie bardzo niski. Być może jakaś sytuacja, no, związana z tą sytuacją, ładnie, sytuacja związana z tą sytuacją, którą mamy wszyscy wokół, o której już nawet się nie chce mówić ani myśleć. Być może o to chodzi, że te dochody będą niższe niż mogłyby być, niż chcielibyście, żeby były. I być może z tego powodu ktoś tutaj, ktoś z Was będzie się zastanawiał, będzie rozważał być może jakieś odejście z pracy, być może, a może nie z pracy, tylko może przy na przykład swojej działalności, kiedy musicie się zastanowić nad kosztami, nad tym, czy te koszty nie przekraczają już Waszych możliwości, tak? Bo być może, że dochody tutaj bardzo spadły, więc będziecie się zastanawiać, czy nie należy tego na przykład interesu, no niestety już zamknąć, czy przynajmniej zawiesić na jakiś czas. I takie rozważania tu w Królu Mieczy, czyli takie analityczne podejście do sprawy, rozmyślanie nad tym tutaj może mieć miejsce. No niestety to poczucie tego braku no, może dać Wam mocno tutaj się odczuć, przynajmniej niektórym, tak? Bo tak jak mówię, no na pewno to nie jest dla wszystkich, to jest dla jakichś jednostek. Ale jest tutaj dla tych osób właśnie, które będą miały takie dylematy, no jest karta rozstaju dróg, czyli zastanawianie się co dalej i jest też karta odejścia.
Więc bardzo możliwe, że nad takimi właśnie sprawami będziecie się zastanawiać. I myślę, że to akurat tutaj będzie mocno dopasowane do tych osób, które będą miały takie dylematy, że być może dochód jest zbyt niski na wasze potrzeby i niestety, ale ta sytuacja już trwa tak długo i tak bardzo już jest męcząca i ciężka, że rzeczywiście staniecie przed takim właśnie problemem i będziecie się zastanawiać nad rozwiązaniem, co z tym zrobić. No i teraz tak, co jeszcze tu mogę do spraw zawodowych dodać? Właściwie chyba tyle. No, tu ewentualnie jeszcze ktoś by mógł w podróż ruszać, jeżeli jakieś takie macie zawody, które są związane z podróżami, ale nie takimi oczywiście regularnymi, no nie mówię o kierowcy, który codziennie wsiada za kierownicę, tylko raczej mówię o takich doraźnych wyruszeniach w podróż czy w jakieś delegacje, to tutaj z początkiem miesiąca może się taka podróż właśnie dla strzelca zrealizować. No i moi kochani, przejdźmy do spraw może sercowych, tak? No więc jeżeli chodzi o związki, znowu to nie będzie dla wszystkich, ale trzeba o tym powiedzieć. Jeżeli ktoś z Was jest w trakcie rozstania, w trakcie rozwodu nawet bym powiedziała, tak? Bo to już też są karty rozwodu, to wygląda na to, że uda się to załatwić tak spokojnie, można powiedzieć polubownie, tak? Bez jakichś awantur, tylko spokojnie, po prostu dogadacie się w takiej, nawet bym powiedziała, miłej atmosferze, kiedy, nie wiem, można wyjść z sali sądowej i razem jeszcze iść na kawę. Więc tak zgodnie, w spokoju może to przebiec. Jeżeli ktoś ma taką sytuację oczywiście, bo to wiadomo, że to nie jest do wielu osób, ale właśnie tak. Natomiast w innych związkach może być takie poczucie braku czegoś. Być może tutaj wasz partner, to w tym momencie zwracam się do kobiet, tak? Może wasz partner jest taki jakiś zimny, wycofany, zdystansowany i może wam brakować po prostu ciepła, może uczuć, może przytulenia, może takiej troski z jego strony, możecie tak odczuć jakiś taki mur albo taką jakąś taflę szkła między wami, tak, z jakiegoś powodu. No może warto porozmawiać, co się dzieje, dlaczego on taki jest, bo wam to będzie doskwierać. Będziecie się źle czuć w tej sytuacji i będzie to jakiś tam problem, więc myślę, że nie warto tego zostawiać tak o, żeby sobie żyło własnym życiem, tylko warto porozmawiać i spróbować dociec, dlaczego tak się dzieje. Moi kochani, Może w tym miesiącu gdzieś tam zdarzyć się sytuacja, kiedy, nie wiem, czy Wami zatrzęsie zazdrość, czy Waszym partnerem, Waszą partnerką gdzieś tam zatrzęsie zazdrość. Szczególnie gdybyście byli w jakiejś podróży wspólnie na przykład, to wtedy Was uczulam. Uważajcie na to, żeby nie spowodować jakiejś takiej niepotrzebnej sytuacji, która później by doprowadziła do jakichś tam nieporozumień między Wami, niepotrzebnych zupełnie, tak? Bo i po co? I teraz, moi drodzy, dla osób, które są singlami, to powiedziałabym tak, że jest możliwość ewentualnie spędzenia właśnie miłego czasu z kimś nowo poznanym właśnie w podróży. Mogłoby tak być. Kogoś poznajecie w podróży, albo przynajmniej kogoś z drogi. Może to być nawet, powiedzmy, znajomość internetowa, jak najbardziej, bo to jest ktoś z odległości. Więc moglibyście spędzić jakieś miłe, miłe chwile właśnie z taką osobą, gdzieś tam poznaną w drodze, czy właśnie przez internet i spotykacie się, żeby się wreszcie poznać tak osobiście. No więc mogłoby też tak być. No i co tu jeszcze do tego możemy popatrzeć, na co jeszcze popatrzeć? Myślę, że będzie dużo takich radosnych chwil, kiedy możecie właśnie w jakiś taki fajny sposób spędzić czas, tak? I myślę, że należałoby się tym pokarmić. Ta podróż tu szczególnie się właśnie też fajnie pokazuje. Mówię teraz o prywatnej, tak? No, zawodowa to wiadomo, zawodowa, ale też bez komplikacji, bez problemów. Natomiast takie właśnie ciepłe chwile, korzystajcie z tego, bo skoro będziecie mieli poczucie w niektórych momentach, że partner jest niestety zimny, zdystansowany i chłodny, no to takie chwile ciepła, które się zdarzają, myślę, że są nie do pogardzenia, tak? Więc korzystajcie z nich i cieszcie się. Moi kochani, to tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego lutego, no i do usłyszenia już wkrótce.